Wspólnik spółki cywilnej, który został pozwany za długi spółki cywilnej, powinien wezwać pozostałych wspólników tej spółki do udziału w postępowaniu sądowym, jeżeli ci pozostali wspólnicy nie zostali wskazani w treści pozwu. Jest to tak zwane przypozwanie. Pamiętasz? Mówiłem o tym w jednym z poprzednich materiałów wideo. Skorzystanie z tego prawa wyłącza możliwość podnoszenia przez wspólników niepozwanych przez wierzyciela zarzutów wobec wspólnika, który został pozwany, odnośnie nieprawidłowości rozstrzygnięcia przez sąd danej sprawy lub nieprawidłowego prowadzenia postępowania sądowego przez tego wspólnika. A takie zarzuty mogłyby prowadzić potencjalnie do zwolnienia niepozwanych przez wierzyciela wspólników od odpowiedzialności za długi spółki cywilnej. Pomimo istnienia możliwości przypozwania pozostałych wspólników, nie w każdym przypadku ta możliwość powinna zostać wykorzystana. Chcesz wiedzieć dlaczego? Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem prawnikiem specjalizującym się w prawie gospodarczym i jestem także autorem bloga spółka cywilna kropka info. Jeżeli nie miałeś jeszcze okazji odwiedzić mojego bloga, zrób to teraz. Znajdziesz tam mnóstwo przydatnych, mam nadzieję, informacji dotyczących spółki cywilnej. Jeżeli pozew nie został wniesiony przeciwko wszystkim wspólnikom spółki cywilnej, to nie będzie możliwe prowadzenie egzekucji z majątku spółki cywilnej, czyli z majątku wspólnego wszystkich wspólników tej spółki. Takie ograniczenie wprowadza artykuł siedemset siedemdziesiąt osiem Kodeksu Postępowania Cywilnego. Określa on, że egzekucję z majątku spółki cywilnej, czyli majątku wszystkich wspólników tej spółki, majątku wspólnego, można prowadzić na podstawie tytułu egzekucyjnego, na przykład wyroku, wydanego przeciwko wszystkim wspólnikom spółki cywilnej. Jeżeli wspólnik spółki cywilnej przegra sprawę w sądzie, to wierzyciel spółki cywilnej będzie mógł prowadzić egzekucję tylko z jego majątku osobistego, a ten majątek może być relatywnie niskiej wartości, a może nawet w ogóle nie istnieć, jeżeli wspólnik pozostaje w związku małżeńskim, w którym występuje ustrój wspólności majątkowej małżeńskiej, czyli ten typowy ustrój majątkowy. W takiej sytuacji do majątku wspólnego małżonków, z którego nie można prowadzić egzekucji, wchodzi zasadniczo wszystko, co zostało nabyte przez małżonków w trakcie trwania małżeństwa. Skutek tego jest taki, że wierzyciel może po prostu nie być w stanie niczego przymusowo wyegzekwować, jeżeli wspólnik dobrowolnie nie spełni świadczenia. Nawet pomimo tego, że sama spółka cywilna zgromadziła pokaźny majątek. Czasem zdarza się tak, że wierzyciel popełnia błąd. Albo dlatego, że prowadzi swoje sprawy w sądzie samodzielnie, albo dlatego, że błąd popełnił jego prawnik. Zdarza się. Błąd polega na tym, że za długi spółki cywilnej pozywa tylko jednego wspólnika albo tylko część wspólników spółki cywilnej. Najczęściej ten błąd jest skutkiem braku znajomości wcześniej wspomnianego artykułu siedemset siedemdziesiąt osiem Kodeksu Postępowania Cywilnego. I teraz przechodzimy do sedna sprawy.
Jeżeli będąc wspólnikiem spółki cywilnej wezwiesz do udziału w tym postępowaniu innych wspólników spółki, możesz pośrednio podpowiedzieć wierzycielowi, że popełnił on błąd. Jeżeli zorientuje się w swoim błędzie, może zmienić pozew, uwzględnić w nim wszystkich wspólników spółki cywilnej, a tym samym zyska możliwość prowadzenia egzekucji z majątku spółki cywilnej, czyli majątku wszystkich wspólników tej spółki. Jeżeli wierzyciel doprowadzi do zajęcia rachunków bankowych spółki cywilnej, zajęcia rzeczy ruchomych niezbędnych do prowadzenia bieżącej działalności przez spółkę lub zawiadomienia kontrahentów spółki o toczącym się postępowaniu komorniczym, co może w oczywisty sposób skutkować utratą zaufania do spółki cywilnej i utratą dalszych zamówień, to może to oznaczać dużo większe problemy niż przejściowe zajęcie majątku indywidualnego poszczególnych wspólników tej spółki. A bardzo często, jeżeli spór dotyczy dużych kwot, to będzie to kończyło definitywnym zakończeniem działalności przez spółkę cywilną. Oczywiście ten temat jest bardzo delikatny z różnych względów. Po pierwsze, brak przypozwania innych wspólników spółki cywilnej ma sens tylko wtedy, gdy spółka cywilna znajduje się w przejściowych problemach i są poważne powody do przypuszczenia, że długi zostaną spłacone w przyszłości, ale zostaną spłacone. Po drugie, takie postępowanie wymaga istnienia pewnego zaufania pomiędzy wspólnikami. Wspólnik niekorzystający z możliwości przypozwania pozostałych wspólników powinien mieć absolutne przekonanie, że nie zostanie wystawiony przez pozostałych wspólników na nieprzyjemności. Po trzecie, potrzebne jest przekonanie, dlaczego wierzyciel nie pozwał wszystkich wspólników spółki cywilnej. Czy przypadkiem nie jest to z góry zaplanowany sposób postępowania pomiędzy wierzycielem spółki, a jednocześnie pozostałymi wspólnikami tej spółki? Ten sposób może mieć na celu wystawienie jednego lub części wspólników na roszczenia wierzycieli. Do takich sytuacji często dochodzi w przypadku powiązań rodzinnych, powiązań towarzyskich, powiązań biznesowych pomiędzy pewnymi kręgami osób. To już koniec na dzisiaj. Cieszę się, że udało Ci się dotrwać do końca tego materiału wideo. Mam nadzieję, że udało mi się rozwiązać Twoje problemy. Ale Ty także możesz mi pomóc. Kliknij przycisk like znajdujący się poniżej. Powiedz swoim znajomym o moim blogu. Chcę dzielić się swoją wiedzą, swoim doświadczeniem z jak największą ilością osób, a bez Twojej pomocy będzie to dużo trudniejsze. Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem prawnikiem specjalizującym się w prawie gospodarczym. Jestem także autorem bloga spółka cywilna kropka info.